Cześć, ja nazywam się Bartosz Huzarski i razem z Centrum Rowerowym chciałbym Wam przedstawić Rouvy. Pokazać, dlaczego tą aplikację warto używać i jak. Pogoda za oknem coraz gorsza i ciężko trafić fajną i przyjemną. Dlatego warto znaleźć jakąś alternatywną formę treningu, by pozostać w kontakcie z rowerem. Kolarstwo domowe jeszcze nigdy nie było tak popularne jak teraz, a to wszystko dzięki fantastycznym trenażerom i aplikacjom, które powodują, że każdy jeden trening jest bardzo realistyczny. W dzisiejszym odcinku weźmiemy na warsztat aplikację Rouvy. Rouvy to nowa platforma, która zawiera rozszerzone trasy, a także rzeczywiste nagrania tras, po których możesz trenować. Możesz także organizować własne treningi i udostępniać swoje dane na innych platformach. Taką formę aktywności śmiało można też podciągnąć pod turystykę rowerową. W końcu jedziemy po realnej trasie. Nie dość, że trenujemy, to możemy jeszcze zwiedzać. Rouvy to internetowa platforma treningowa, na której możesz wykonać rozpisane przez trenera treningi, brać udział w eventach, coffee ride'ach i rywalizować w wirtualnych wyścigach. Od popularniejszego w Polsce Zwifta różni się głównie tym, że na Rouvy jeździsz po realnych trasach, przez co możesz lepiej się do nich przygotować, jeśli planujesz pojechanie i pokonanie ich w realu lub poczuć się jak kolarz z World Touru, jadąc konkretne etapy największych wyścigów świata. Sama aplikacja to nie wszystko. Musicie do niej mieć jeszcze interaktywny trenażer. My proponujemy Wam Elite Suito-T z pewnym pakietem promocyjnym. Kupując ten trenażer w naszym sklepie rowerowym otrzymacie w promocji matę pod trenażer oraz 3-miesięczną subskrypcję na platformę Rouvy. Kupując wybrane trenażery interaktywne Elite, których lista będzie dostępna w opisie tego filmu, otrzymujecie wszystko to, by rozpocząć swoją przygodę kolarską w wirtualnym, lecz coraz bardziej realistycznym świecie. W celu odebrania subskrypcji napisz na rouvy@centrumrowerowe.pl po 14 dniach od daty zakupu i ciesz się jeszcze pełniejszymi doznaniami treningowymi. 3 miesiące to wystarczający okres czasu, żeby złapać zajawkę do internetowych, wirtualnych treningów i wyścigów, poznać lepiej aplikację Rouvy i to, co najważniejsze w życiu każdego amatora i mastersa, zrobić porządną formę na nowy sezon.